Witam wszystkich zgromadzonych przed odbiornikami. Siemanko. Jak widzicie, nadal śniegu nie ma. Dzisiaj jest piąty, piąty grudzień aż już. Godzina gdzieś piętnasta. Jak tu zauważyłem, jest bardzo niebezpiecznie. Tutaj, tam na tej drodze doprowadzającej do pól, ni- niżej mojego domu, tam jest dom, niecałe nawet sto metrów, zrobię sobie dziki. No to po prostu powiem, że jest już niedobrze, jak dziki już tak blisko są, to tam na tej łące na dole to jeszcze. Ale dobrze, to sobie porównam potem. Jest sobota, tu są pola, jak widzę, widać moje, z drugiej strony drugie. Dzisiaj idziemy sobie, jak wiecie lub nie, co trzy tygodnie kontroluję sobie yy, wierzby energetyczne. Jest bardzo zimno. Nie wiem, czy mnie słychać, bo tu wiatr wieje. Pies, kumbal. Tu mam wierzby energetyczne. Niedużo ich jest, ale na sztuki jest bardzo i dużo. Zasadziłem tutaj ten klin taki, ponieważ y, tu zawsze było bardzo, ale to bardzo mokro i traktorem jak przyszło zasiać czy orać, to trzeba było czekać dwa tygodnie aż, aby to wyschło. I więc w zasadzie sobie tak odciąłem taki pas, jak widać, tu jest pole orne, tu jest takie. Są wierzby energetyczne i po prostu kontroluję sobie, czy po prostu nie usychają, czy się dobrze rozwijają. Jak widać teraz to już jest okres taki no, zimowy, jednym słowem powiedzieć. Już po prostu nie, nie rosną, tylko się puściły soki i tyle. Nie mają liści. Jak mają liście, naprawdę efektownie wyglądają. Nie, tu jest jedna część takich młodszych, druga jest starszych. I ja mam yy, metr osiemdziesiąt ponad wysokości i niektóre tu są po prostu wyższe ode mnie. No to jak po jednym sezonie bardzo, bardzo dużo urosły. Sadzone były rok temu na zimę. Tutaj widać znów dziki. Tam szałas, Indianie. Tutaj o, ktoś tu był. Hmm, jakieś ostrożyny. Tam butelka jakaś. A tu zostawiłem sobie drogę dojazdową w razie taką awaryjną do pola tutaj. Tu, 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 tu ona prowadzi nam do góry, gdzie ten pies jest. Wzdłuż tych brzus. Brzózek.
No i tak sobie tu rosną. Potem będą yy, w tym roku, tak, o, tu są na liście jeszcze na niektórych, będą one ucinane przy samej ziemi, gdzieś na takiej wysokości dziesięć pięć centymetrów od ziemi, yy, suszone przez miesiąc na stercie, a następnie yy, zrębkowane, czyli w tym rębaku, którym widzieliście już. Dzisiaj nie będę nic już pokazywał, bo jest bardzo zimno, ledwo mówię już. Idę sobie w stronę domu. Nie chcę mi się iść górą polem, bo tam jest błoto. A dziś, tak jak widać, tylko plewione, powiem tylko tyle, żeby plewione przez nas dwa razy ręcznie. I tak jak gdyby glebogryzarką taką, takim yy, ręczną oczywiście, z takimi dwoma yy, kółkami na przodzie, jak gdyby wałkiem szczurowym, takim czymś, i z tyłu nóż, który ciął, podcinał trawę. Oczywiście one tu zarastały, ale teraz widzę już się powoli taka ściółka fajna robi z liści y, tych drzew, co tu są, i z liści y, tych wierzb, że ta trawa już nie będzie rosnąć. <clears throat> Oczywiście nadal czekamy w gotowości na zimę. Zimy nadal nie ma. Mm. Zboże rośnie jak najęte, bo w dzień jest ciepło, na noc troszkę zimno, ale rośnie jak niczym w sezonie letnim. Piasek. Takie coś się wykopało, ale na całym polu jest ziemia, tylko tu jakiś piasek wyorałem. Tu mamy studzienki kanalizacyjne, nasza wieś jest nowoczesna, ma kanalizację. Jest kopana tam przez całe pole. Tam gdzie ta góra jest na polu, widać jakie góry. Na samym wierzchołku jest kopane aż na osiem i pół metra w głąb. Czyli tam jest, na tej górce, o dokładnie tam w tym miejscu, jest ziemia po prostu jałowa, no. Po prostu jest jedna glina i kamieni po prostu mnóstwo. Po prostu tam nic nie rośnie, nawet trawa ledwo. A zbo o zbożu to już nie mówiąc. Chodź, kumpel. I w tym odcinku to było chyba na tyle. Zapraszam na mój drugi kanał. Link w opisie. Na Facebooka. Komentujcie, subskrybujcie. Jak na razie to na tym kanale nie ma rewelacji, ponieważ jest jak na dzisiejszy dzień dwanaście subskrybentów, ale myślę, że będzie więcej.
Ale na razie będę nagrywał po prostu. Będę wam pokazywał co, jak i gdzie. Siemanko. Widzimy się już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że yy, zimą już, bo już obiecuję to przez trzy odcinki. Ale ja na zimę nic nie poradzę. Ma być i tyle. Ja jej nie przywołam. Siema.